Produkujemy coraz więcej odpadów. Jest to cywilizacyjny, uboczny aspekt naszego życia. Musimy mądrze i rozsądnie z tym problemem sobie poradzić, aby nie powodować degradacji naszego środowiska. Za odpady, które wszyscy wytwarzamy, ich zbiórkę i segregację wspólnie odpowiadamy. I tylko wspólnie możemy ochronić środowisko, w którym żyjemy. Niestety nie każdy zdaje sobie sprawę ze skali tego problemu. Często nie wiemy, jak segregować odpady, tak aby ponownie je wykorzystać. W tym filmie spróbujemy przybliżyć, co dzieje się z odpadami, które wyrzucamy do specjalnych pojemników przeznaczonych do segregacji. Mam na imię Emilka i dziś wspólnie z moją mamą wyjaśnimy Wam, dlaczego wyrzucimy butelki właśnie do tego pojemnika. Wszystkie odpady zmieszane, a także selektywnie zebrane z naszego powiatu trafiają do Ekologicznego Centrum Odzysku w Bielawie.
Co to za miejsce?
To jest właśnie Ekologiczne Centrum Odzysku, które posiada status RIPOK, czyli Regionalnej Instalacji Przetwarzania Odpadów Komunalnych. Trafiają tutaj odpady z całej okolicy. Ekologiczne Centrum Odzysku powstało 1 grudnia 2016 roku w wyniku przekształcenia Zakładu Usług Komunalnych Tadeusz Drozdowski, który działał od 25 lat. Obecnie jest to nowoczesna firma spełniająca europejskie standardy oraz unijne wymogi w zakresie gospodarowania odpadami. Priorytetem są działania związane z recyklingiem oraz odzyskiem surowców wtórnych. Po zważeniu odpady kierowane są do hali, gdzie odbywa się ich sortowanie.
W jaki sposób sortowane są te odpady?
Za pomocą ładowarki wrzucane są do maszyny, która rozrywa worki, co pomaga w lepszym przygotowaniu do sortowania. Następnie przez przenośniki trafiają do wielkiego sita, które usuwa drobne odpady nadające się do kompostowania.
Na przenośnikach znajdują się specjalne magnesy, które wychwytują metale. Większe za pomocą kolejnych taśmociągów trafiają na specjalne separatory, które za pomocą kamer i sprężonego powietrza pomagają odzyskać plastikowe butelki, opakowania po masłach i jogurtach, butelki po płynach do naczyń i szamponach do włosów, a także makulaturę, folię i tym podobne. W osobnym pomieszczeniu znajduje się kabina sortownicza, w której pracownicy ręcznie sortują odpady, które nie zostały wychwycone przez urządzenia, a które nadają się do odzysku. Dzięki tej pracy mamy znacznie więcej odpadów, które możemy ponownie wykorzystać i tym samym mniej składujemy.
A co z gałęziami, trawami i odpadami kuchennymi?
To są odpady biodegradowalne, które kierowane są do kompostowania, z którego po kilkutygodniowym procesie uzyskujemy kompost, wykorzystywany na przykład jako nawóz w rolnictwie.
Segregacja odpadów jest łatwa, wymaga tylko niewielkiego zaangażowania i wyrobienia nawyku, który powinien szybko utrwalić się w codziennym życiu. Zachęcam Was, spróbujcie.
Tutaj pracownicy robią wszystko, by odzysk surowców był jak największy. Selektywna zbiórka odpadów umożliwia nam ograniczenie ilości odpadów, jakie trafiają na składowiska oraz odzysk surowców wtórnych. Ty też segreguj. Namów mamę, tatę i sąsiadów, by dbali o nasz teren i segregowali w swoim domu. Dzięki Tobie miejsce, w którym żyjemy, będzie piękne, czyste i zdrowe. Pamiętajmy, do niebieskiego pojemnika wrzucamy papier, do żółtego plastiki i metale, do białego szkło bezbarwne, do zielonego szkło kolorowe, a do brązowego odpady zielone, tak zwane bioodpady. Na naszej stronie internetowej znajdziecie grę edukacyjną, która w przystępny sposób pokazuje, jakie odpady powinny trafić do poszczególnych pojemników lub worków.